Cześć, cześć, cześć! Z tej strony Klockowiusz. Chciałbym Was zaprosić na recenzję trzypaku żołnierzy COBI polskich. Ostatnio na kanał wpadł Kubelwagen z COBI i yy, mam teraz trzypak do recenzji, więc zapraszam na recenzję. Oczywiście przed filmem zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, bo chciałbym do końca roku wbić pięćdziesiąt subskrypcji, więc mam nadzieję, że mi się to uda. Yy, a, a więc... A teraz recenzja. Zacznijmy od wszystkiego innego <laughs> niż figi, czyli najpierw trzy worki z piaskiem. To jest osłona dla gniazda karabinu maszynowego. Yy, można takich worków sobie, w innych zestawach też są worki, można rozbudować ten mur yy, yy, takich worków. Fajne odlewy, są dwa rodzaje, taki, na który można nakładać i no takiego, co, są na, co można nakładać, są dwa. I taki, co na dole ma miejsce, no, ma gniazda, a u góry nie ma studów. Okej. To omówione. To teraz no nie znam się na nazwach karabinów, ale wygląda jak jakiś ważniejszy, znaczy mocniejszy karabin maszynowy. Tutaj jest miejsce dla łapki figa i tutaj taśma pocisków. No i tak można kierować. Jest jeszcze fajny statyw. <laughs> Znaczy, no nie wiem, czy to się nazywa statyw, ale przypomina mi statyw. I mamy tu trzy figurki na podstawkach. Podstawek nie będę omawiał. Figurki są nadrukowane tylko z przodu, ale za to nadruk jest dosyć staranny. Na hełmie też, no i fajne brońki są. Nawet miejsce na spust. No świetna broń. Chyba tego nie było, ale bo ciekawie, <laughs> w sumie śmiesznie by to wyglądało, takie bronie z takim czymś. No ale żeby figu mógł trzymać, to tak musi być. Tutaj jest chyba jakiś ważniejszy żołnierz. Też staranny nadruki, też tylko z przodu. Broń akurat ma inną i, i ma <laughs> większego wąsa. Tutaj nie wiem, może jakiś maszynowy, może nie, ale ten też ma, jest dosyć staranny i też ma miejsce na spust. I generał, mi się wydaje, że to może być Piłsudski. Piłsudski. No ma, ale on ma lornetkę.
Nie ma żadnego karabinu, ale on pewnie trzyma ten większy. Czapkę, tutaj jakieś czarne, niedociągnięcie pewnie, też staranny nadruk i też z tyłu nie ma nic. No. Mm, więc jak widać, fajny trzypak. Zostawiajcie łapy w górę, suby i jeszcze jedno. Ja to nagrywam w czwartek po południu, czyli yy, tak, dzisiaj grałem yy, na kanale yy, w Among Us, pewnie znacie grę, yy, z Klockozaurem. No, on prowadzi tam chyba trzy kanały o klockach, jeden o podróbkach, jeden zwykłe klocki, a trzeci o grach. I byłem, i będę na odcinku, który pojawi się w piątek. Myślę, że wrzucę to w weekend, więc, ale więc fajnie by było, gdybyście zobaczyli na najnowszy odcinek z Among Us u Klockozaura, który pojawi się w piątek, bo gościa, który nazywa się Klockowiusz, no to jestem na, będę na odcinku. No, znaczy, no, no pisał, że to że na, wrzuci, żeby to będzie odcinek, więc mam nadzieję, że yy, no wrzuci to. No i jak chcecie, to możecie mnie zobaczyć. Myślę, że mogę zdradzić, że raz byłem impostorem. Okej, a teraz to już naprawdę zostawiacie łapy w górę, suby i kończymy ten film. Pa!